Witam ponownie na Językowa TV i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. A w dzisiejszym odcinku opowiem o metodach nauki języka, które często propaguję na tym kanale, oraz o książkach, które przeczytałem i z których zaczerpnąłem inne metody, dzięki którym łatwiej mogę się uczyć właśnie języka obcego, a także uczyć tego języka innych. Więc mam tu są te książki i zanim przejdę właśnie do omawiania tych książek i metod w nich zawartych, opowiem jeszcze o tych moich metodach, które ja tutaj często o nich mówię. No i jest to metoda synonimu, która polega na kojarzeniu słówek angielskich ze słówkami z języka polskiego. Chodzi o to, żeby znaleźć takie słówka, które są podobne do siebie. Podam tutaj przykład. Jeżeli pytam na przykład kursanta, czy możesz mi przetłumaczyć takie zdanie, muszę wygrać tę bitwę. No i pytam go, jak to zdanie przetłumaczysz. Zazwyczaj I must win, czyli muszę wygrać, to łatwo nam przychodzi, ale bitwę, jak jest słowo bitwa, no to już niekoniecznie, nie zawsze. No i w takim razie, jak ktoś nie wie, no to pytam taką osobę, no a jak będzie bitwa inaczej, po polsku, jaki odpowiednik będzie bitwy? Jest takie słowo batalia, czyli bitwa to jest batalia, no i po angielsku bitwa będzie battle, czyli to battle, batalia są bardzo zbliżone. I w tym właśnie oto sposób proponuję właśnie, żeby szukać takich skojarzeń tam, gdzie one są i wtedy łatwiej jest przypomnieć sobie to angielskie słowo. A skąd taki pomysł w ogóle na taką naukę? Otóż uczęszczając na liczne kursy z języków obcych, zauważyłem, że przeważnie lektorzy nie stosują czegoś takiego, takiej metody, nie starają się naprowadzić uczącego się w ten właśnie oto sposób, żeby kojarzyli sobie to z niektórymi słowami z języka polskiego. Owszem, są tacy lektorzy, ale z mojego doświadczenia widziałem, że to raczej jest ich mniejszość. No i sam zacząłem sobie właśnie w ten sposób o to tłumaczyć, bo kojarzyłem te słowa, że mi się właśnie tam to jakoś tam w jakiś sposób wiązało. I też niektóre słowa, które już wyszły z użycia z języka polskiego, przestarzałe, ale jednak one są podobne bardziej do niektórych słów z języka angielskiego. Więc warto sobie te słowa poznać, żeby później łatwiej nam było kojarzyć ze słowami z języka angielskiego i żeby nie było takich zacinek, że o, wiedziałem, ale zapomniałem.
A druga metoda, którą tutaj często omawiam na tym kanale, jest z kolei metoda skojarzeń. Czyli są to też takie skojarzenia, gdzie próbuję zbudować historię, mając dane słowo, no ale wtedy, jeżeli ono się mi z niczym kojarzy w języku polskim, no to staram się taką historię stworzyć, rozbudować ją w taki sposób, żeby łatwiej też to słowo było zapamiętać. No i tutaj podam jeden przykład z lekcji mojej angielskiego, gdzie uczeń nie mógł zapamiętać, że lodówka to jest po angielsku fridge. Więc tak wymyśliłem taki sposób, że na następną lekcję wydrukuję, jest taki aktor, który nazywa się Frycz, taki polski aktor, Frycz. No i tak wymyśliłem, że postanowiłem, że na następną lekcję wydrukuję mu tego aktora, napiszę, że to jest Frycz, i wtedy on będzie miał za zadanie powiesić to na lodówce i pamiętać, że lodówka to jest fridge. No bo tu właśnie to podobieństwo też się wykorzystuje, fridge i fridge. Także ten sposób nauki też takie coś można stosować jak najbardziej. Różne pomysły. To jest właśnie tam między innymi ta metoda skojarzeń, czyli kojarzenie nazw. No podobnie wykorzystujemy znane postacie, na przykład Nicolas Cage. Cage oznacza po angielsku klatkę, no to można sobie tam narysować albo nie wiem, wydrukować, wkleić zdjęcie z Nicolasem Cage'em w klatce, albo jakiś zrobić grafikę. Owszem, no to wymaga czasu, ale też jest na tyle skuteczne, że może warto właśnie trochę tego czasu poświęcić, żeby łatwiej zapamiętywać. No inny przykład to cruise, czyli cruise to rejs po angielsku, tak jak zresztą na jednym z filmików to omawiałem. No i wtedy sobie wyobrażamy, że jedziemy na rejs z Tomem Cruise'em, też aktorem. Także tutaj te nazwiska możemy wykorzystywać w tej metodzie, żeby łatwiej nam było zapamiętać. Mam tu ze sobą kilka książek, no i opowiem Wam teraz, co ja z nich zaczerpnąłem, jakie sposoby skutecznej nauki, nie tylko języka, ale też i innych rzeczy, czyli co ja z nich zaczerpnąłem i co Wy być może będziecie mogli zastosować w swojej nauce. No i też zachęcam do przeczytania całych tych książek, no bo te metody, które ja wybrałem, to one skutecznie na mnie działają, a być może na Was zadziałają inne metody, które są opisane w tych książkach. No i pierwsza książka to jest Radek Kotarski, Włam się do mózgu. Druga książka to jest Joshua Foer, Moonwalking with Einstein, czyli polski tytuł tej książki to jest Jak zostałem geniuszem pamięci. Trzecia książka to jest Tony Buzan, Mapy Twoich myśli. I czwarta książka, którą przeczytałem w formie e-booka, jest to książka wywiad z Luką Lampariello, włoskim poliglotą znającym około 13 języków.
Książka pod tytułem Jak uczyć się języków. A więc zacznę od tej książki. Myślę, że jest dużo rzeczy na ten temat, dużo zostało powiedziane i opisane odnośnie tej książki w internecie, więc nie muszę chyba jej dodatkowo reklamować. Natomiast powiem tylko, że w książce autor opisuje 12 różnych metod nauki, które testował między innymi podczas uczenia się języka szwedzkiego w czasie jednego roku. No i ta nauka jego zakończona była certyfikatem, uzyskaniem certyfikatu, znajomości języka, więc dla niego były skuteczne. No i myślę, że dla Was też okażą się skuteczne. Ja natomiast wybrałem z tej książki jedną metodę, której wcześniej nie znałem, no a którą autor opisał, no i tam też przedstawił dowody naukowe, badania naukowe, a mianowicie chodzi o metodę zmiany miejsca. Metoda zmiany miejsca polega na tym, aby zmienić miejsce nauki, czyli nie uczymy się w miejscu, w którym zazwyczaj się uczymy, a znajdujemy sobie miejsce inne lub kilka miejsc, że raz uczymy się właśnie w tym miejscu, raz w innym, bo badania przeprowadzono i odkryto, że to może być skuteczne w nauce języka i nie tylko. No i ja akurat ustaliłem sobie tak, że będę sobie wybierał się raz w tygodniu do kawiarni na godzinę lub dwie i będę uczył się idiomów z języka angielskiego. Natomiast nie będę się uczył ich w domu, gdzie zazwyczaj się uczę języków lub innych rzeczy. No i raz w tygodniu właśnie wybieram się do kawiarni z książką z idiomami i tam się uczę, odcinam się totalnie od świata, od telefonu, od komputera. Nikt mi raczej nie przeszkadza, no chyba że ktoś jest zbyt głośno, ale to się raczej rzadko zdarza. I tam sobie właśnie siadam z tą książką, opracowuję sobie jakieś notatki, powtarzam sobie, więc to jest taka metoda, która najbardziej z tych wszystkich metod do mnie przemawia i która w moim przypadku się sprawdza, więc zachęcam do lektury. Druga książka to jest Joshua Foer, polski tytuł Jak zostałem geniuszem pamięci. Ja już nagrywałem właśnie filmik na tym kanale, mówiłem trochę o tej książce. No, przypomnę tylko, że właśnie te rzeczy, które z niej zaczerpnąłem, to jest między innymi to, że ucząc się języka lub próbując zapamiętać jakiś materiał, warto jest stworzyć tak zwane mnemoniki, czyli kojarzenie różnych zdarzeń, osób i często wymyślanie skojarzeń takich śmiesznych albo absurdalnych, które nie mogłyby być miejsca, ale one właśnie bardziej zapadają w pamięć, bardziej niż po prostu zwykły tekst nieprzetworzony. No i tutaj właśnie autor podaje kilka takich śmiesznych, a czasami nawet obrazoburczych przykładów i niektóre z tego typu skojarzeń ja czasami prezentuję na tym kanale. Jakieś fajne skojarzenie, coś śmiesznego. Może taki przykład podam, że w ostatnim czasie chciałem zapamiętać, jak jest po angielsku słowo rżeć, czyli rżeć jak koń. No i okazało się, że rżeć po angielsku to jest neigh, neigh, i piszemy n, e, i, g, h. No i właśnie jak to chciałem zapamiętać, czyli początek tego słowa skojarzył mi się z słowem nej, nej, czyli skojarzyło mi się z piłkarzem o nazwisku Neymar. No i sobie wyobraziłem, że on biega po boisku w masce takiej a la głowa konia, no i tam sobie bryka i mówi nej, nej, czyli zamiast jak koń mówi i ha, ha, to nej, nej, nej. No i w ten właśnie sposób stworzyłem sobie taki żywy obraz, który mi pozwolił właśnie zapamiętać to słowo. No i myślę, że jak będziecie tworzyć takie właśnie skojarzenia, to też uda Wam się lepiej zapamiętywać, właśnie, czyli tu trzeba być kreatywnym. No a jeżeli ktoś nie jest kreatywny, to myślę, że jak zacznie tworzyć i będą mu te skojarzenia wychodzić coraz to nowe, coraz to lepsze, to też ta kreatywność się rozwinie i nauka będzie jeszcze łatwiejsza i przyjemniejsza, będzie śmieszniej i o to w tym wszystkim chodzi. Druga rzecz, którą autor opisał w tej książce, to jest wracanie co jakiś czas do danego materiału. Czyli chodzi o to, że po przeczytaniu takiej książki ja na przykład zapamiętałem coś tam z niej, ale okazało się, że po miesiącu, po dwóch, niektóre rzeczy już zaczynają się zacierać, więc czasami sobie do niej wracam, przeglądam, coś tam sobie podkreśliłem, jeszcze raz się nad tym zastanawiam, spróbuję sobie zapamiętać i dzięki temu odnawiam tą pamięć, odnawiam to, co już przeczytałem, bo to jest w głowie, ale musimy to utrwalać właśnie poprzez wracanie się co jakiś czas do danego materiału. I tak samo jest przydatne bardzo w nauce języka. Także w tej książce właśnie o tym między innymi jest, czyli musimy dogłębnie przestudiować dany materiał, a jak będziemy do niego wracać, to będziemy pamiętali więcej. Jeszcze taka jedna uwaga a propos tej książki i tego zalecenia, żeby sobie rzeczy powtarzać. No to gdy ja chodziłem do szkoły i zakładam, że dalej tak jest i że osoby uczęszczające do szkoły dalej w ten sam sposób się uczą, to znaczy, że do klasówki uczyłem się dany materiał, klasówka zaliczona, no to ten już materiał się nie liczył i się go zapominało. No i później kolejne partie zaliczone i tak dalej. No i później się okazywało, że niewiele się z tego wszystkiego pamięta. Natomiast no tutaj w nauce języka kluczowy jest, żeby wracać sobie, zrobimy materiał, Możemy sobie nawet sami zrobić test z niego, później zrobimy drugą część materiału. Za jakiś czas, może za tydzień, za dwa, za miesiąc musimy znowu do tego wrócić, żeby sobie przypomnieć. W przypadku języka to jest bardzo ważne, no bo to polega nauka głównie na powtarzaniu i odtwarzaniu wszystkiego na nowo. No bo jeżeli się nauczymy ten materiał, pojedziemy dalej i nie wrócimy do tego, no to prawdopodobnie zapomnimy to, co jest tutaj. Także zachęcam do wracania się do danego materiału po jakimś czasie. No i z tej książki też dowiedziałem się o takim człowieku, który nazywał się Tony Buzan.